Zmierzyć się z pana inteligencją.
Alicja Majewska od lat kojarzona jest z elegancją polskiej sceny muzycznej i niezwykłą wrażliwością artystyczną. Jej głos towarzyszył kolejnym pokoleniom, a piosenki wciąż powracają we wspomnieniach słuchaczy. Jednak w ostatnich miesiącach coraz częściej pojawiają się niepokojące sygnały dotyczące jej zdrowia. Fani zauważyli, że artystka nie ma już tej samej energii co dawniej, a jej wystąpienia stały się rzadsze i krótsze. Na nagraniach, które pojawiały się w mediach społecznościowych, można było dostrzec subtelne, lecz wyraźne oznaki osłabienia. Delikatne drżenie rąk, zadyszka pojawiająca się po kilku zdaniach, a także charakterystyczne pauzy, jakby potrzebowała chwili, by złapać oddech. Z pozoru mogą to być zwykłe oznaki zmęczenia, ale bliscy doskonale wiedzą, że za tym kryje się coś więcej. Coraz częściej słyszy się, że artystka zmaga się z problemami, które wymagają szczególnej opieki medycznej. Nie jest to łatwe ani dla niej, ani dla jej rodziny, zwłaszcza dla syna, który towarzyszy jej w tych trudnych chwilach. W jego słowach i spojrzeniu widać ogromne zatroskanie, a jednocześnie próbę zachowania siły, aby wspierać matkę w każdym możliwym momencie. Alicja, znana z niezwykłej determinacji, nie pozwala sobie na otwarte wyznania, nie mówi wprost o tym, co ją trapi, lecz każdy, kto miał okazję spotkać ją ostatnio, odczuwa atmosferę ciężaru i cichego cierpienia. Pojawiające się bóle, nagłe utraty energii, coraz częstsze dni spędzane w ciszy i odosobnieniu to sygnały, które budzą niepokój i pytania. Właśnie ta aura niepewności sprawia, że jej historia staje się jeszcze bardziej przejmująca. To nie jest jedynie opowieść o znanej artystce, ale przede wszystkim o kobiecie, która zmaga się z doświadczeniem trudnym do udźwignięcia. O jej milczeniu, które kryje więcej niż jakiekolwiek słowa. O chwytaniu każdego oddechu, jakby miał być cenniejszy niż poprzedni. I o więzi matki z synem, w której kryje się siła, ale też bezradność wobec tego, co przynosi los. Jeśli chcesz śledzić dalszy ciąg tej historii i być na bieżąco z kolejnymi materiałami, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego odcinka i razem będziemy mogli towarzyszyć Alicji w tej niezwykle trudnej, ale też pełnej emocji drodze. Alicja Majewska od zawsze była symbolem sceny muzycznej, jej głos rozpoznawalny na pierwszy dźwięk dawał ludziom poczucie bliskości i siły. Dziś jednak światło reflektorów zastąpiły zimne światła szpitalnych korytarzy, a codzienność artystki podporządkowana została rytmowi choroby, lekarze nie mają już wątpliwości. Zdiagnozowano u niej raka, chorobę, która podstępnie rozwijała się od miesięcy, a może nawet lat. Najpierw niepozorne zmęczenie, niewielkie kłopoty z koncentracją, Drobne omdlenia i bóle, które łatwo zrzucić na stres czy intensywną pracę. Z czasem jednak symptomy zaczęły się nasilać. Organizm Alicji coraz mocniej reagował na wewnętrznego wroga, pojawiły się ostre bóle brzucha, które wyrywały ją ze snu. Nocą dłonie drżały, kiedy próbowała zapisać nowe słowa do piosenek. Głos, który kiedyś wypełniał sale koncertowe, teraz bywał chropowaty i łamał się w najmniej spodziewanych momentach. Każdy oddech stawał się świadectwem wysiłku, a każdy krok wymagał koncentracji, żeby utrzymać równowagę. Nawet proste czynności, jak podniesienie filiżanki herbaty, stawały się wyzwaniem, które potrafiło zakończyć się bólem albo nagłym osłabieniem. Choroba wpływała na jej psychikę dotychczas pełna energii. Artystka zaczęła zamykać się w sobie coraz częściej, unikała spotkań z przyjaciółmi, a rozmowy z fanami, które dawniej sprawiały jej radość, teraz powodowały narastające zmęczenie, wewnętrzne poczucie winy, że nie może dać ludziom tego, czego oczekiwali, walczyło w niej z naturalną potrzebą bliskości. Pojawiły się chwile, w których Alicja siadała przy pianinie i grała pojedyncze akordy, patrząc w okno. Jej twarz wyrażała skupienie i jednocześnie ból nie tylko fizyczny, ale i duchowy. Jej syn obserwował to wszystko z rosnącym niepokojem. To on był obok, kiedy nagłe osłabienie kazało przerwać zwykły spacer, to on trzymał jej dłoń, gdy nocami dręczyły ją fale gorąca i dreszcze widział, jak matka, która przez całe życie była dla innych podporą, teraz sama potrzebowała wsparcia emocjonalnego w jego oczach. Pojawiała się bezradność, ale też determinacja, by towarzyszyć jej w każdej chwili. Razem chodzili na kolejne badania, siedzieli w poczekalniach szpitalnych, gdzie zapach środków dezynfekujących mieszał się z napięciem i ciszą. Rak wprowadził do życia Alicji rytuał ciągłych kontroli konsultacji lekarskich i niekończących się rozmów o terapii chemicznej, które przywoływały obraz kolejnych tygodni pełnych cierpienia i niepewności. Skutki uboczne leczenia były równie bolesne jak sama choroba: wypadanie włosów, utrata apetytu, nagłe spadki wagi. Do tego doszły zawroty głowy i ciągłe poczucie, że organizm staje się coraz słabszy. Mimo tego Alicja próbowała walczyć, wstawała każdego ranka, zmuszając się do wykonania kilku kroków więcej niż poprzedniego dnia. Zakładała kolorową chustę na głowę, by zakryć ślady terapii, a przy tym zachować resztki godności. Psychicznie to była walka jeszcze trudniejsza niż fizyczne objawy. Strach przed przyszłością mieszał się z cichą nadzieją na poprawę. Były dni, gdy z trudem podnosiła się z łóżka, ale zmuszała się, by uśmiechnąć się do syna, żeby nie widział w jej oczach rezygnacji. Były też chwile głębokiej ciszy, gdy zamykała się w swoim pokoju, i przez długie godziny patrzyła w puste ściany, jakby chciała znaleźć odpowiedź, której nikt inny nie mógł jej dać. Otoczenie reagowało z mieszaniną empatii i smutku. Przyjaciele, którzy odwiedzali ją, starali się wnosić odrobinę normalności, przynosili kwiaty, książki, nagrania, jednak w ich gestach i spojrzeniach było widać niepokój i świadomość, że sytuacja jest poważna. Sama Alicja, choć wdzięczna, często czuła, że każde takie spotkanie wyczerpuje ją bardziej niż daje siłę, dlatego zaczęła je ograniczać, wybierając spokój i ciszę zamiast gwaru i rozmów. Codzienność Alicji nabrała nowego wymiaru, każdy dzień stał się próbą mierzenia się z bólem, z ograniczeniami własnego ciała, z cieniami, które pojawiały się w jej umyśle. Gdy nocą sen nie przychodził, choroba zmieniła ją w kogoś, kto musiał nauczyć się pokory wobec własnej słabości, a jednocześnie odnaleźć w sobie moc, by trwać dalej. Tak właśnie wyglądała ta dramatyczna walka, w której stawką była nie tylko kondycja fizyczna, ale i zachowanie resztek nadziei, że jeszcze uda się pokonać ten mroczny rozdział życia. Alicja Majewska coraz głębiej zanurzała się w doświadczenie, które odmieniało każdy aspekt jej życia. Rak wprowadził do codzienności nieustanną obecność bólu, nieprzewidywalnych osłabień i poczucia, że czas płynie w zupełnie innym rytmie niż kiedyś. Jej ciało stało się polem walki między pamięcią o dawnej sile a bezwzględną rzeczywistością choroby. Zmęczenie, które początkowo wydawało się chwilowe, teraz przybrało formę ciężaru, nieustannie towarzyszącego jej krok stawał się coraz krótszy, oddech coraz płytszy, a każdy poranek przynosił pytanie, czy uda się przeżyć dzień bez kolejnego załamania. Najtrudniejsze były chwile ciszy, kiedy dom pogrążał się w półmroku, a Alicja zostawała sam na sam ze swoimi myślami. Spoglądała na fotografie rodzinne stojące na komodzie, przypominała sobie koncerty pełne światła oklasków i ciepła fanów. Kontrast z teraźniejszością był przytłaczający. Wewnętrzny smutek narastał nie tylko z powodu choroby, ale i świadomości, że jej świat sceny muzycznej oddala się coraz bardziej, jakby zamykała się brama, za którą nie było już powrotu. Syn Alicji stawał się jej najbliższym świadkiem i opiekunem, próbował zachować pogodę ducha, lecz w jego oczach coraz częściej pojawiała się rozpacz, ukrywana pod pozorną siłą. Widział, jak matka chwyta za kubek, a potem odstawia go, bo dłoń nie ma już wystarczającej stabilności. Był obok, gdy nagły ból zmuszał ją do położenia się na kanapie, podczas gdy jeszcze przed chwilą próbowała grać na pianinie. Ich wspólne rozmowy stały się krótsze, bo zmęczenie nie pozwalało na długie dyskusje, zamiast tego coraz częściej milczeli, trzymając się za ręce. To milczenie mówiło więcej niż jakiekolwiek słowa. Rak odebrał Alicji poczucie niezależności i kontroli. Każdy wyjazd do szpitala był dla niej upokarzającym przypomnieniem, że już nie decyduje o własnym życiu. Kolejki do gabinetów lekarskich, zapach środków dezynfekujących i widok innych pacjentów w podobnej sytuacji pogłębiały jej świadomość dramatycznej wspólnoty cierpienia.
Kiedy siadała na krześle w poczekalni, spoglądała na twarze innych chorych, w których widziała odbicie własnych emocji: strach, nadzieję i zmęczenie. Jednym z najbardziej bolesnych aspektów była utrata głosu. Tego głosu, który był jej znakiem rozpoznawczym i narzędziem twórczości. Śpiewanie stawało się coraz trudniejsze, a momenty, kiedy struny głosowe odmawiały posłuszeństwa, były dla niej szczególnie dotkliwe. Czuła, że traci nie tylko zdrowie, ale i część własnej tożsamości. Wtedy w jej oczach pojawiały się łzy, których nie ukrywała przed synem. W takich chwilach mówiła cicho, że największym bólem jest świadomość, iż nie może dać fanom tego, co zawsze było jej darem. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania. Proste czynności wymagały od niej ogromnego wysiłku. Ubieranie się zajmowało dwa razy więcej czasu niż dawniej. Przygotowanie posiłku stawało się maratonem, a smak jedzenia stopniowo znikał przez skutki terapii chemicznej. Brak apetytu prowadził do kolejnych spadków wagi, co tylko potęgowało osłabienie nocą, często budziły ją fale zimna, które zmuszały syna do przykrywania jej dodatkowymi kocami. Poranki wypełniał kaszel i trudności z oddychaniem, a każdy nowy objaw pogłębiał atmosferę niepokoju. Mimo tych cierpień Alicja wciąż próbowała znaleźć chwilę piękna. Zdarzało się, że siadała przy oknie z kubkiem herbaty i długo wpatrywała się w ogród, który zmieniał się wraz z porami roku, patrząc na jesienne liście spadające z drzew. Szeptała, że każdy z nich jest jak dzień, który odchodzi. Bezpowrotnie czasem prosiła syna, aby włączył jej stare nagrania koncertowe. Wtedy słuchała własnego głosu i na chwilę zamykała oczy, jakby chciała przenieść się w czas, kiedy życie było pełne muzyki. Bliscy i przyjaciele, którzy odwiedzali ją, starali się wnosić w jej codzienność ciepło i wsparcie. Jednak każde spotkanie kończyło się trudnym rozstaniem i świadomością, że następne może nie nadejść. Atmosfera takich chwil była gęsta od emocji. Uśmiechy mieszały się z łzami, a Alicja, choć wdzięczna często po ich odejściu, zapadała w długie milczenie, jakby musiała przetrawić ogrom uczuć, które się w niej nagromadziły. Historia Alicji stała się poruszająca nie tylko przez jej walkę z chorobą, ale również przez niezwykłą więź z synem, który krok po kroku stawał się jej opoką. Ich codzienność pełna była drobnych gestów, które nabierały symbolicznego znaczenia: podanie szklanki wody, poprawienie poduszki, cichy uśmiech. Wszystko to składało się na obraz miłości i troski, która potrafiła przetrwać najtrudniejsze próby. To właśnie te detale sprawiały, że los Alicji wzruszał i poruszał ludzi, którzy poznawali jej historię. Alicja Majewska, zanim choroba zaczęła odciskać swoje piętno przez lata, budowała legendę, która na trwałe zapisała się w historii polskiej kultury.
Jej kariera była jak pasmo niezwykłych zdarzeń, w których talent, determinacja i niepowtarzalna osobowość splatały się w jedno. Urodzona w Pruszkowie już od najmłodszych lat, zdradzała wyjątkową wrażliwość muzyczną, uczęszczała do szkół muzycznych, gdzie doskonaliła swój głos, a pierwsze występy przed lokalną publicznością były zapowiedzią tego, co miało nadejść. Jej przełom nastąpił na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, gdzie zdobyła najważniejsze nagrody i uznanie zarówno publiczności, jak i krytyków. Scena tego festiwalu była wówczas miejscem, w którym rodziły się największe nazwiska, a sukces Alicji wprowadził ją do pierwszej ligi polskiej estrady. Głos pełen liryzmu, a jednocześnie siły wyróżniał się na tle innych artystów, potrafiła przekazywać emocje w sposób, który trafiał w samo serce słuchacza. Kolejne lata przynosiły jej triumfy także na arenie międzynarodowej. W 1960 roku podczas festiwalu muzycznego w Rostocku zdobyła Grand Prix, co otworzyło przed nią drzwi do szerszej publiczności zachodniej. 5 lat później w Hawanie znów stanęła na podium uhonorowana za swoją interpretację i niezwykłą charyzmę. Te sukcesy uczyniły z niej nie tylko gwiazdę krajową, ale także artystkę rozpoznawalną poza granicami Polski. Majewska współpracowała z najwybitniejszymi twórcami tamtych czasów: Wojciech Młynarski, Łucja Prus, Magda Czapińska czy Włodzimierz Korcz byli nie tylko partnerami artystycznymi, ale też współtwórcami jej fenomenu. Szczególnie duet z Korczem przeszedł do historii, ich wspólne występy na scenie tworzyły intymną przestrzeń, w której słowa, muzyka i emocje łączyły się w jedną opowieść poruszającą słuchaczy do głębi. To właśnie dzięki tej współpracy Alicja zyskała miano artystki, która nie śpiewa piosenek, lecz opowiada nimi historię. Rok 2005 przyniósł jej jedno z najważniejszych odznaczeń, jakie może otrzymać artysta w Polsce – brązowy medal Zasłużony Kulturze. Gloria Artis, przyznany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, był potwierdzeniem, że jej dorobek ma nie tylko wymiar artystyczny, ale też historyczny i kulturowy. Jej twórczość stawała się częścią wspólnej pamięci Polaków i symbolem czasów, w których muzyka była czymś więcej niż rozrywką. Życie Alicji nie ograniczało się jednak wyłącznie do sceny, była kobietą pełną pasji, która potrafiła łączyć pracę artystyczną z życiem rodzinnym. Jej naturalna elegancja i skromność sprawiały, że nigdy nie szukała taniej popularności, nie goniła za skandalami, zawsze stawiała na autentyczność. Dlatego publiczność ufała jej i czuła, że każde słowo, które śpiewa, ma w sobie prawdę. Jej repertuar obejmował utwory pełne refleksji o życiu, przemijaniu i ludzkich emocjach, dlatego trafiał zarówno do młodych, jak i starszych pokoleń. Piosenki, takie jak Jeszcze się tam żagiel bieli czy Być kobietą do dziś pozostają symbolami polskiej muzyki rozrywkowej i są nieodłączną częścią koncertów wspomnieniowych.
Nie ma osoby, która słysząc tę melodię nie poczułaby nostalgii. Alicja Majewska przez dekady budowała pomost między klasyczną elegancją a nowoczesnym podejściem do sztuki. Jej występy zawsze były dopracowane w najmniejszych detalach, a jednocześnie pełne spontaniczności miała w sobie dar sprawiania, że każda scena stawała się miejscem magicznym, gdzie widzowie zapominali o codzienności i przenosili się w świat muzyki. To właśnie ten niezwykły dorobek czyni jej historię tak poruszającą. Dziś, gdy zmagania z chorobą stawiają ją w zupełnie innym świetle. Łatwo zapomnieć, że za postacią cierpiącej kobiety kryje się ikona, której głos na zawsze pozostanie częścią polskiej kultury. Jej biografia sprzed diagnozy to opowieść o triumfach, o chwilach wielkiej radości, o niepowtarzalnej więzi z publicznością, która wiernie towarzyszyła jej przez wszystkie dekady. Alicja Majewska, odkąd usłyszała diagnozę rak, zmienił nie tylko jej ciało, ale i całe życie rodzinne. W jej domu zapanowała nowa codzienność podporządkowana rytmowi wizyt lekarskich i trudnym chwilom leczenia. To właśnie wtedy jej syn stał się filarem, na którym mogła się oprzeć. Był z nią od pierwszych badań, czekał w długich kolejkach do gabinetów, wspierał ją w momentach, kiedy chemia odbierała jej siły i oddech, w chwilach największego osłabienia, gdy wstanie z łóżka wydawało się ponad siły, syn podawał jej rękę i prowadził krok po kroku po mieszkaniu. Ciche rozmowy przeplatały się z milczeniem, które mówiło więcej niż słowa w takich momentach. Jego obecność była jak tarcza chroniąca ją przed poczuciem samotności. Często siadał obok niej i czytał fragmenty ulubionych książek albo włączał muzykę, którą kiedyś razem słuchali. To przywracało wspomnienia lepszych czasów i dodawało otuchy. Rodzina również otoczyła Alicję troską, rodzeństwo przyjaciółki, bliscy krewni przyjeżdżali, aby przejąć część obowiązków, sprzątali, gotowali, rozmawiali z lekarzami tak, aby syn mógł choć na chwilę odpocząć. Ten krąg wsparcia tworzył atmosferę, w której mimo cierpienia obecne były więź i miłość. Szczególnie wzruszające były spotkania rodzinne, kiedy wszyscy gromadzili się w salonie, by spędzić czas razem. Nie było wtedy rozmów o chorobie, zamiast tego pojawiały się wspomnienia dawnych podróży rodzinnych, wspólne oglądanie starych zdjęć i filmy z koncertów Alicji. Choroba była ogromnym obciążeniem. Alicja często czuła się winna, że to właśnie jej bliscy muszą znosić ciężar cierpienia. Jednak reakcja syna i rodziny pokazywała, że ta walka jest wspólna, że nikt nie zostawia jej samej z bólem i strachem. Właśnie to poczucie wspólnoty sprawiało, że znajdowała w sobie siłę, by kolejny raz podjąć leczenie. Najbardziej poruszające były chwile, kiedy syn nocą siadał przy jej łóżku, trzymał ją za rękę i mówił cicho, że jest z niej dumny, że zawsze była dla niego wzorem, że teraz jego kolej, by być silnym dla niej. Alicja wtedy uśmiechała się przez łzy i szeptała, że ta miłość daje jej powód, by walczyć dalej. Takie momenty intymnej bliskości stawały się źródłem nadziei i światła w najciemniejszych godzinach. Rodzinne wsparcie nie ograniczało się do opieki fizycznej, Miało też wymiar duchowy, wspólne modlitwy. Krótkie rozmowy o sensie życia i sile, którą daje wiara, sprawiały, że Alicja nie czuła się opuszczona. Czasem wszyscy siadali razem w ogrodzie, w ciszy patrząc na zachód słońca, wtedy nikt nie mówił o chorobie. Zamiast tego pozwalali, by ta chwila piękna zapisała się w pamięci jako coś trwałego. To właśnie dzięki rodzinie Alicja wciąż miała siłę, aby wstać kolejnego dnia, choć z trudem, choć z bólem, to bliskość i oddanie bliskich zamieniały cierpienie w doświadczenie pełne głębokiej miłości, które stało się bardziej przejmujące niż jakiekolwiek słowa. Dziękujemy, że byliście z nami i poświęciliście swój czas, aby wsłuchać się w tę poruszającą opowieść o Alicji Majewskiej. Wasza obecność, wasze emocje i każde kliknięcie mają ogromne znaczenie, bo dzięki wam możemy dalej przywoływać historie, które budzą refleksję i wzruszenie. Jeśli chcecie towarzyszyć nam w kolejnych materiałach pełnych emocji i prawdziwych ludzkich doświadczeń, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. To prosty gest, a sprawi, że będziecie zawsze na bieżąco z nowymi filmami i wspólnie stworzymy przestrzeń, w której pamięć, wsparcie i wrażliwość mają szczególne miejsce. Kliknijcie subskrybuj, pozostańcie z nami i razem budujmy społeczność, w której każda historia staje się lekcją życia i źródłem siły.